Cześć wszystkim. Dzisiaj razem z Patrykiem jesteśmy w Krośnie Odrzańskim.
Siema.
Przywitaj się. <laughs> Dzisiaj otwieramy sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci. Będziemy łowić na ultralighta. Pogoda dzisiaj dopisuje, jak na styczeń. Prawie dziesięć stopni Celsjusza. W miarę ciepło. Ale niestety nie przekłada nam się to na brania. Jeszcze nie udało nam się nic złowić, ale łowi tutaj z nami wiele innych osób, które też raczej brani nie mają. Zobaczymy. Może jeszcze nam się coś uda upolować. I mamy pierwszą rybkę.
Ale mały sandacz.
Myślałam, że padnie trochę.
Nie, nie, nie. Idźmy sobie na małe kopytko. I udało nam się złapać giga sandacza. Z piętnaście centymetrów może miał. Ale zawsze to pierwsza ryba w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Z opadu. Malutki o, szczup sandaczyk przywalił. Posiedzimy jeszcze, zobaczymy, co to będzie się działo ciekawego.
Udało mi się złowić rybkę.
Boleń. No, Ania złapała bolenia małego. Puszczamy. Ale mi okulary. No, łowimy już jakieś dwie i pół godziny. Ania złapała bolenia. Ja złapałem małego sandaczyka. Więc po rybie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku już mamy. Co, próbujemy jeszcze, porzucamy może z pół godziny, godzinkę i będziemy wracać do domu. Tam uważaj, bo dziś jest na rogu ten zaczep, nie?
Pierwszy spadł. Był
Ale też miałam uderzenie.
w pierwszym rzucie.
Drugi rzut Patryka i już mamy rybkę.
Mały okonek. Ale zimny. Mamy okonka. Na tamte. Puszczamy go.
Wróciła do domku.
Co?
Wróciła do domku.
No. Mhm. Mam coś. Sandacz. Oh. Mamy taką rybkę, sandaczek drugi. A już zapomniałem o zdjęciu. Na taką tantu. No jak coś nie coś potrafię. Tak, ja się nie chwalę, ja mam talent. I się nagrało branie.
Podbierak musimy ewidentnie se kupić. Co?
Sobie nie się sam do domu.
Wiem, widziałem.
Jezu, znalazłam figurkę, ale już tak się zmienię. Uważaj, bo tam hak leży na tym.
Mm-mm. Gdzie hak?
Co?
Gdzie hak masz?
Rzucić.
A, trudno. Mam rybkę. Sandacze się odpaliły.
A propos sandaczowego dnia Patryka.
Mamy następnego na tamte. No zrób zdjęcie. Dopiero co wyłączyłem kamerę. Dobra, rzucamy dalej i znowu na tamte. Dwa gramy główeczka. Lux Green. Tanta. Rzucamy dalej. Mm.
Ten twój boleń, ten boleń, ten sandacz pierwszy to jak się
No tamten to tak. Tylko na otwartym kabłąku trzeba puszczać, że to ten, bo skracasz sobie strasznie tego, wiesz?
Na dzisiaj kończymy już nasze wędkowanie. Udało nam się złowić trzy sandacze i jednego bolenia. Boleń był mój, sandacze wszystkie były Patryka. Dzień uważamy za udany. Dodatkowo
Jako pierwsze wędkowanie w dwa tysiące dwudziestym trzecim, nie? To się udało.
mm, tak, dokładnie, nasze pierwsze rybki.
Pierwszy wypad, pierwszy wypad to pierwsze ryby.
Pogoda też nam dopisała, także jesteśmy zadowoleni z dzisiejszej wyprawy. Zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału, naszego TikToka i Instagrama. I co?
Widzimy się w kolejnej wyprawie. Może znowu pojedziemy na te tanty, bo na razie trzeba za tym okoniem się ganiać. Okoniem. Sandacze to takie przyulowe, a i tak brały na tanty.
Dokładnie. Może jeszcze jutro uda nam się pojechać.
No, to na razie.
Trzymajcie się. Cześć!